Kto urodził się dnia 31 stycznia? Mimo swej oryginalności wykazuje dużo taktu i łatwo dostosowuje się do innych. Jest ostrożny, cierpliwy, wytrwały, nieco próżny i zbyt ostentacyjny, lecz na ogół sympatyczny. Cechuje go oryginalność, nierzadko uzdolnienia artystyczne oraz wielkie umiłowanie ludzkości i jej ideałów. Ma dużo taktu i wielką łatwość dostosowywania się, dzięki czemu może obracać się we wszelkich sferach towarzyskich. Nastroje pesymistyczne i smutne szybko się zmieniają u niego na stany pełne radości, ufności i wiary. Więcej posiada siły i energii, aniżeli umiejętności opanowywania jej i kierowania na tory odpowiednie. Sprowadza to w skutkach niebezpieczne sytuacje życiowe. Rzecz dziwna, sam on nie jest w stanie się w nich zorientować, chociaż jasne są dla wszystkich. Wrogowie jego są złośliwi i gwałtowni, a przyjaciele wielce pomocni, okazują mu swe wsparcie, poparcie zarówno radą, jak i majątkiem. Osoby wybitne i wysoko postawione obdarzą go swym zaufaniem. Jest to człowiek energiczny, lecz pozbawiony zdolności przewidywania. Jego stanowisko życiowe podlega rozmaitym alternatywom, wyniesieniom i upadkom. Dzięki jednak własnej energii lub nieoczekiwanej pomocy da sobie zawsze radę i odzyska utraconą pozycję. Czego się strzec winien? Aby nie być chaotyczny i niezrozumiały dla innych. Jego największą wadą jest brak skoordynowania pomiędzy życiem praktycznym a poglądami idealnymi. Cóż z tego, że jego światopogląd jest szeroki, skoro na niższych stadiach swego rozwoju nie potrafi zorientować się w najprostszych sytuacjach życiowych, okazując zadziwiającą krótkowzroczność. Zabiera się do roboty z całą sumiennością, okazując dużo dobrych chęci, lecz nie może sobie dać rady ze szczegółami. Odczuwa też wielką trudność w zdecydowaniu, kiedy i jak ma rozpocząć swą pracę.
To też dzięki swej chwiejności i niezdecydowaniu, jakie okazuje nawet w najdrobniejszych rzeczach, opuszcza niewykorzystane najlepsze okazje życiowe. Uwagi te, rzecz prosta, odnoszą się przede wszystkim do jednostek mniej rozwiniętych.